Minecraft poradnik przetrwania. Eee, I w tym odcinku pierwszy raz pójdziemy sobie do jaskiń, bardziej głębiej niż płyciej. Lecz zanim, zanim to zrobimy, e, zanim to zrobimy, zobaczymy, jak tam nasza, e, nasza farma się dzieje. Odrobinkę ją rozbudowałem, e, troszeczkę ją powiększyłem. Tak, ta nasza farma, e, ta nasza farma tutaj trzciny cukrowej się troszeczkę e, rozrosła, troszeczkę ją powiększyłem. E, I trochę tego jest, jak widzicie. Także mamy sobie tutaj, zebraliśmy ponad staka tego i zbierzemy sobie jeszcze tutaj to zboże, które mamy. Posadzimy je sobie na nowo i zaraz zrobimy jeszcze jedną rzecz, e, którą nie zdążyliśmy zrobić w poprzednim odcinku, ponieważ e, no, ta farma tak troszeczkę wolno, e, wolno rosła. Tutaj ja troszeczkę awkowałem na, e, na tej farmie, dlatego ona tak długo, e, tak w ogóle urosła. I widzicie, że tutaj woda ma swój zasięg nawadniania, jest to cztery, cztery klocki, tak, więcej ta woda nie nawadnia. I te nienawodnione elementy, nienawodniona, nieużyźniona ziemia e, po jakimś czasie po prostu, e, po prostu zanika. Ale posadźmy w takim razie na nowo, e, na nowo te nasionka, które nam tutaj e, powinny być siebie. I co? I zaraz przejdziemy jeszcze do rozmnażania zwierząt, tak? Mamy w jednym, w jednym zagrodzie mamy krowę, w drugiej zagrodzie mamy e, owce. I nimi zajmiemy. I teraz do kompostownika sobie wrzucimy te pozostałe nasionka, bo na razie aż tyle tego nie jest potrzebne, tak? Można przytrzymać prawy przycisk myszy i to samo zacznie się uzupełniać, także o to się nie musicie martwić. Ok. Mamy jeszcze ponad staka, także to też tego się od razu pozbędziemy. Tutaj oczywiście do kompostownika można wkładać tylko, e, tylko jakieś takie organiczne rzeczy, tak? Jak będę chciał włożyć ziemię, no to ziemi, ziemi nie włożę, nawet nie wrzucę. Więc muszą być to jakieś organiczne rzeczy, czyli jest dobry sposób na pozyskanie mączki przy pomocy tych wszystkich zbędnych nasionek, które, które w późniejszym okresie zaczną się Wam po prostu zalegać tonami w tym. No i z tego dostaliśmy dziewięć aż mączki kostnej. To jeszcze posadziłem wcześniej drzewka, nie wiem, czy Wam pokazywałem. I je przed chwilą ściąłem. I tak rosną dynie, co też mówiłem w poprzednim odcinku, jak rosną dynie, że pojawiają się tutaj bloki, więc sobie je zbierzmy, nie mam topora na sobie. Zbierzmy sobie dynię.
I one sobie następnym razem urosną. I teraz na czym, na czym polega rozmnażanie zwierząt? Jak widzicie, podchodzę do nich z tym całym, całą pszenicą i one już są od razu podekscytowane, bo może dostaną jedzonko. I klikamy prawym przyciskiem na jedną krowę. Jak widzicie, pojawiły się serduszka. Klikamy prawym przyciskiem na drugą krowę, mając oczywiście pszenicę w ręce. I one siebie będą uprawiać twarzową miłość i zrobią małe dzidzi, któremu możemy dać też pszenicę, żeby, żeby szybciej urosło, takie zielone, e, zielone cząsteczki będą się pojawiały. E, także teraz widzę, że zachodzi powoli słońce, więc wróćmy, wróćmy szybko do domku się przespać i rozmnożymy sobie jeszcze, jak wstaniemy, e, owce i wtedy już będziemy mogli pójść, e, pójść do kopalni. Gdzieś sobie zombie harczy, nie, nie, tu dziwna jaskinia jest. E, więc co? Weźmiemy sobie, możemy zrobić już od razu trochę chleba. Chleb robimy w taki sposób, że dajemy pszenicy tutaj trzy, zużyjemy sobie trochę. Będziemy mieli już źródło jedzenia na dłuższy czas. Żeby zabrać wszystkie przedmioty naraz z tego tutaj z craftowego boksa, no to jest shift i lewy przycisk myszki. E, także co, mamy teraz chleb dla siebie, tak? Także jak będziemy, mamy już odpowiednie e, źródło jedzenia, więc teraz jak będziemy po prostu głodnieć, no to będziemy w stanie sobie bezproblemowo. Jest. Nie mam kości niestety. No ale nic. E, rozmnożymy sobie w takim razie owce i działamy tak samo jak, tak samo jak w tamtym krowami, czyli prawy przycisk myszki, prawy przycisk myszki i one sobie zrobią małą owieczkę i tej owieczce też damy, jak wyjdzie, wyjdzie. Damy też pszenicę i schowamy sobie wszystko, wszystko do skrzynki w domu. Ja tą skrzynkę jeszcze tylko powiększę albo zrobię drugą i będziemy ruszać do kopalni. Musimy poczynić drobne przygotowania, żeby, żeby po prostu być gotowym na wszystkie, wszystkie te. Także teraz co zrobimy? Ja zrobię po prostu jeszcze jedną skrzynkę, ponieważ mamy jej trochę, e, już brakuje nam miejsca, więc robimy w taki sposób i sobie postawimy skrzyneczkę na skrzyneczkę, tak działa, możemy skrzynkę jedną otwierać i drugą też otwierać. I pozostawimy sobie wszystkie rzeczy, które się nam nie przydadzą, tak, czyli cały proch, mączka, tutaj jakaś motyka, nożyce, żelazo na razie sobie zostawimy, to, to nam się nie przyda, a to nam się przyda i tak. I na pewno przyda nam się bruk, żebyśmy, jakbyśmy chcieli zrobić potem coś, coś więcej. I ja zawsze ze sobą, jak idziemy, idę do kopalni, biorę także trochę drewna, żeby w razie W można było zrobić czy więcej pochodni, czy może crafting table'a, czy, coś, e, coś drobnego. Tak, więc mamy teraz jeszcze trochę na zbyciu żelaza. I rzeczą, którą ja lubię robić od razu, e, no to od razu zrobić sobie kilof żelazny, żeby móc wykopywać lepsze, e, lepsze, z, lepsze materiały, lepsze surowce. Ponieważ kamiennym kilofem możemy wykopać maksymalnie e, żelazo o, oraz możemy wykopać także, e, także chyba lapis bodajże. Także mamy zrobiony żelazny kilof. Zrobiłem sobie jeszcze jeden zapasowy kilof i teraz zrobię sobie jeszcze e, trochę pochodni, bo mam ich zdecydowanie za mało. Tutaj zrobię jeszcze, jeszcze trochę tego, tyle ile da radę. Zrobimy tutaj jeszcze pochodni, maksymalnie ile damy radę i będziemy mieli jeszcze na, na następne, na następne te. E, więc co? Więc chyba możemy się udać do kopalni, ponieważ mamy ewentualnie jeszcze co by się nam przydało przed pójściem, to zrobienie sobie jakiegoś pancerza. I pancerz, który sobie możemy zrobić, to są spodnie. Tak? Są cztery rodzaje różne pancerza. Są to, jest to czapka, jest, są to spodnie, jest to napierśnik oraz są to buty. Na razie zrobimy sobie tylko skórzane, e, przepraszam, żelazne spodnie, więc nakładamy je prawym przyciskiem myszy i możemy iść do kopalni, tej kopalni, którą mamy tutaj obok, którą już widzieliśmy, tak? I na początku co wam radzę? Kopcie kamiennym kilofem wszystko, co możecie, bo na razie nasze surowce e, są stosunkowo ograniczone, więc nie mamy, nie mamy za bardzo zapasowych, e, zapasowych żelaznych czy diamentowych, tym bardziej toporów. E, przepraszam, nie toporów, tylko kilofów. Więc wszystko, co możemy na razie kopiemy kamiennym kilofem. Więc sobie wykopiemy żelazo. I taka rada, żeby kopać, kopać wszystko, co, co można wykopać, tak? Ponieważ robimy schody. E, tutaj tą część jaskini już bodajże zwiedziliśmy, nie, chyba nie całą, więc sobie tutaj, o, tu jest jeszcze. Taka rada, zanim zaczniecie kopać, tak, już te swoje materiały i surowce, to sprawdźcie kawałek dalej, e, czy przez przypadek nie czają się potwory. O, do tego przyjdziemy za chwilkę. Tutaj najpierw sobie wyczyścimy i zbierzemy sobie szybko, e, szybko te materiały, które, które znaleźliśmy tutaj po drodze w korytarzu. Więc sekundka.
I dobra, jesteśmy z powrotem. E, przekopałem tam te całe, e, całe co było. I teraz przejdziemy do tego tajemniczego kobla, który się tutaj znalazł. Ja go tutaj nie postawiłem, więc to ewidentnie jest coś specjalnego. Jak możecie słyszeć, jest bardzo dużo dźwięków zombie dobiegających ze środka. A to dlatego, że natrafiliśmy właśnie w tym momencie na, spawn, na spawnera zombie. To jest całkiem przyjemna rzecz do znalezienia. Ja go sobie tutaj obkopię tak trochę dookoła, żeby, żeby mieć po prostu świadomość tego, ile tu jest. Na razie, jak słyszycie, tych zombie jest tam sporo, więc na razie na ten moment nie chciałbym się dostawać do środka. Też spróbujemy w pewien sposób ominąć trochę to, jak działa ten spawner. I zaraz wam powiem, jak to ma działać. Ponieważ spawner to jest jeden taki klocek, który po prostu, jak znajdujemy się jako postać blisko tego klocka, zaczyna spawnić potwory, tak? W tym przypadku na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są to, e, są to zombie, tak? Ponieważ zwykłe potwory nie mogą się zespawnić tak naprawdę na was, jak, jak robicie, jak normalnie gracie. One się spawnią w jakimś tam odpowiednim, e, odpowiedniej po prostu odległości od was. Kiedy znajdują, znajdują się po prostu dalej, dalej od was, tam się wtedy spawnią w ciemnościach, tak? E, a spawner jest właśnie przeciwieństwem tego. On, jak my jesteśmy daleko, no to nic w środku nie spawni, a za to jak e, jesteśmy blisko, no to wtedy się uruchamia i zaczyna po prostu e, srać i srać tymi mobami, że po prostu jest ich tak dużo, że, e, że nie ma za bardzo nawet co, co z tym zrobić, tak? Będziemy mogli go potem wykorzystać. Będziemy mogli go potem wykorzystać, dlatego nie chcę, nie chcę go niszczyć w żaden sposób, dlatego go sobie teraz tutaj tak po prostu odgrodzę troszeczkę od świata zewnętrznego, żeby później było mi ewentualnie łatwiej znać granice tego. Okej, dokopaliśmy się do końca. Okej, to w takim razie pokażę wam, co jest w środku. W środku znajdują się zombiaki, które możemy sobie tutaj przez to, zrobimy tutaj takie podwójne okienko, one się stąd nie wydostaną. Możemy je sobie bić na razie, tak? Bo na razie musimy się ich pozbyć, bo nie możemy za bardzo wejść. O, jak widzicie, nawet jeden nie sięgnął. E, raczej nas zabiją, ponieważ są dosyć twarde, a nie mamy super, nie wiadomo jakiego super sprzętu. O, i widzicie, właśnie w tym momencie zespałnił się zombie, nawet zespałnił się z mieczem zombie.
Ale tego miecza niestety nie opuścił. I teraz możemy, jak teraz szyb-, szybko nie spełnią się potwory, zablokować ten spawner właśnie w taki sposób. Teraz on jest jakby zablokowany i nie będzie w stanie zespawnić żadnego, żadnego zombiaka. Ale gdzieś nadal jakiś zombie krąży wokoło, nie wiem gdzie. Tu jest jakaś jaskinia? Nie, nie. Nie wiem, skąd się biorą te dźwięki. Ale tak, mamy nad? Nie nad, okej. Mamy spawner zapieczętowany, on na razie nie będzie spawnił. Jakbyśmy usunęli te pochodnie, no to on zacząłby e, by spawnić potwory. Także teraz sobie sprawdźmy, co jest w skrzynkach obok tego. Mamy nasiona buraka. I te nasionka buraka sobie weźmiemy. Mamy sztabkę żelaza. Mamy trochę nici. Mamy kości, więc będziemy mogli spróbować e, oswoić te psy. Mamy troszeczkę proszku, dwa chleby, siodło mamy, to super. I diamentową zbroję na konia i imiennik, więc super, będziemy mogli sobie oswoić jakiegoś konika. A co znajduje się w drugiej skrzyni? Jeszcze więcej nasion buraka, jeszcze więcej kości, to super, trochę więcej prochu, jeden redstone i lur jeden książeczka. Całkiem przyjemne, całkiem przyjemny spawner, także teraz sobie go oznaczymy i jakby trzeba, musimy zapamiętać po prostu jego lokację. To jest tyle. E, I będziemy, będziemy mogli tutaj później wrócić z ciekawszą misją. A teraz e, nie ma co dalej gadać, tylko trzeba dalej wykonywać tą robotę, którą, na którą nikt tak naprawdę na YouTubie nie chce patrzeć, czyli kopanie. Tak? To jest jedna z niestety do oglądania przynajmniej nudniejszych czynności, przynajmniej dla mnie. E, ale co do samego wykopywania, to jest super satysfakcjonujące i przede wszystkim bardzo, bardzo rozluźniające. Dobra, użyjemy sobie na razie tego e, żelaznego kilofa, bo mamy go. Tak, także teraz to sobie wykopiemy tutaj troszeczkę też schody takie, żeby mieć jak się dostać. I teraz sobie tylko jeszcze oświetlimy drogę, żeby po prostu nie było żadnych przez przypadek. To jest gravel? To jest gravel. Ok, tutaj jest oświetlone, także tutaj nic nas nie zaskoczy. Zobaczymy, oświetlimy sobie teraz z drugiej strony. Czyli najpierw, najpierw tu. Oj, ewidentnie ta jaskinia będzie całkiem spora z tego co widzę. Także będziemy mieli tutaj troszeczkę siedzenia w tym.
Okej. To na razie mamy, na razie mamy tutaj przynajmniej okolice, okolice czyste. To jest ta góra, którą byliśmy wcześniej. E, no także co? To teraz sobie też znowuż na przyspieszeniu e, wykopię te wszystkie materiały i zrobię sobie tutaj tylko, a bo jeszcze tu jest, to jeszcze to odgrodzimy tylko, żeby się tu zombie stał się utopcem, czyli gdzieś jest woda. Okej, to jedna rzecz zanim, zanim wejdziemy jeszcze na przyspieszenie. Mamy troszeczkę żelaza i mamy żelazny kilof. Albo dobra. Na razie już, będę, już mamy, czyli mamy w zapasie trochę żelaza, więc już mogę ze spokojnym sercem kopać sobie żelaznym kilofem. I to będę robił i słyszymy się za chwilę po przyspieszeniu. Okej, zapowiada się na to, że to będzie naprawdę duża jaskinia, także drugą, e, drugą część poprowadzimy w drugim odcinku, jako że ten już możliwe, że pewnie trochę trwa. E, jeżeli będziecie chcieli mieć e, tego samego seeda co ja, bo wydaje się taki całkiem obfity w różnorodne e, rzeczy, to tak jakby jego numer będzie, e, będzie w linku, w sensie będzie w opisie filmu. Także jeżeli będziecie grać potem na tym samym seedzie, no to wszystkie te surowce, wszystko, całe to żelazo, całe te, to co jest tutaj, czyli ten spawner i tak dalej, powinno być, będzie w tym samym dokładnie miejscu, gdzie u mnie. I co? I zaraz sobie zrobimy jeszcze takiego przed samym zakończeniem odcinka. Wykopiemy tutaj to żelazo. Zaraz przejdziemy dalej do eksplorowania tych następnych dwóch korytarzy. Bo tego troszeczkę już się nam zrobiło. I wykorzystaliśmy już dwa żelazne, e, dwa kamienne kilofy. Jesteśmy za połową żelaznego. Wykopiemy sobie tutaj jeszcze tylko ten węgiel. Wrócimy sobie, tu jest węgiel. E, tutaj po schodkach sobie wrócimy. O. I tu gdzieś był, było to rozbicie do całe kółko.
które żeśmy robili wcześniej. Postawię pochodnie. I tu jest to kółko, do którego doszliśmy wcześniej. O, atakują mnie potwory. To jednak nie chcemy. Oj, szkielet. Strzały szkieleta możecie bronić sobie, sobie swoją tarczą, trzymając po prostu prawy przycisk myszy, ale on, jak widzicie, się stosunkowo od nas oddala. Więc on, jak, tak jakby te strzały, które on strzela, mogą się odbijać od tarczy i atakować go samego, także to jest całkiem fajne. Ale co? E, wrócimy jednak do tego miejsca, które było tutaj i tutaj sobie zrobimy takiego małego, małego huba, żeby po prostu sobie odnowić materiały. Więc pierwsze co zrobię, to zrobimy sobie crafting table i sobie postawimy go i zrobimy jeszcze do niego tylko to, co chcę zrobić. I zrobimy do niego piecyk. W tym piecyku sobie zaczniemy przepalać, przepalać to żelazo, które mamy, tak? I tak, jak widzicie, już ten nasz ekwipunek troszeczkę się zrobił duży, także mam jeden sposób na przechowywanie przynajmniej węgla, tak? Węgla już mamy sporo, także węgla już nie musimy zbierać na razie. Więc węgiel prościej się trzyma w blokach węgla. Jak widzicie, trzy staki nam się zamieniły na dwadzieścia jeden bloków węgla, także zajmuje nam to zdecydowanie mniej miejsca w ekwipunku, więc jest, jest dobrze, że tak powiem. I co, mamy trochę tego bruku, mamy trochę żwiru, granit, jakieś tam pierdoły sobie powyrzucam. I e, tyle na ten odcinek, tak? W następnym odcinku będziemy, będziemy przeglądać dalej to, co się dzieje tutaj w tej jaskini. Więc jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie lajka pod tym filmem, zasubskrybujcie mój kanał i czekajcie na dalszą kontynuację. Na razie, papa! Pa.